Witaj. W dzisiejszym poradniku pokażę Ci, jak zoptymalizować Twój komputer pod gry. Będziemy bazować na Windowsie 10. Pierwszym etapem będzie wyczyszczenie i odkurzenie komputera. Po tym etapie przechodzimy do drugiego etapu. Będzie on defragmentacją dysku i usunięcie niepotrzebnych plików i programów. Szukamy optymalizowanie dysków. Klikamy optymalizuj. Jak się skończy, klikamy dysk drugi, jak ktoś posiada, optymalizuj. Po zakończonej pracy przechodzimy do paska zadań, wpisujemy procent temp procent, klikamy Ctrl A, usuń. Tak, te, których rzeczy nie możemy usunąć, klikamy pomiń. Następnie przechodzimy do panelu sterowania, klikamy programy, odinstaluj program i usuwamy tutaj niepotrzebne nam programy. Po usunięciu wszystkich programów niepotrzebnych nam na naszym komputerze przechodzimy do następnego etapu, którym jest aktualizacja sterowników karty graficznej i tym podobne. Do tego będą potrzebne nam dwa programy, Drive Booster 6 oraz GeForce Experience. Linki do tych programów znajdziemy w opisie filmu. Pobieranie sterowników karty graficznej jest następujące. Wybieramy typ produktu, który mamy, seria produktu, rodzina, system operacyjny i klikamy szukaj. Przechodzimy jak normalna instalacja. Tak samo tutaj klikamy darmowe pobieranie, pobieramy i instalujemy. Po instalacji przechodzimy do pierwszego programu, klikamy skan, skanuje nasz komputer, które sterowniki są przestarzałe, to wyłączamy i klikamy jak mamy update. Po update'cie powinniśmy wyłączyć komputer i włączyć na nowo. Drugi program również włączamy po instalacji, klikamy sterowniki, sprawdź dostępność aktualizacji. Tutaj powinno się pojawić do kliknięcia pobierz. Pobieramy, aktualizujemy, również restartujemy komputer. Po przejściu tego etapu przechodzimy do następnego, którym jest zmienienie wyglądu Windowsa pod wydajność oraz zmienienie ustawień. Następnie przechodzimy do komputera, prawym właściwości, zaawansowane ustawienia systemu, zaawansowane efekty wizualne, ustawienia. Dopasuj do uzyskania najlepszej wydajności, zastosuj OK. Teraz przechodzimy do Windowsa, ustawienia, aplikacje, Tutaj sprawdzamy jeszcze raz, czy nie chcemy jakiejś aplikacji odinstalować. Następnie przechodzimy w granie, szukamy tryb gry, wyłączamy tryb gry. Następnym już etapem będzie włączenie wszystkich wątków naszego procesora w msconfigu i użyciu dwóch do tego przeznaczonych programów. Przechodzimy do Windowsa, klikamy msconfig, klikamy rozruch, opcje zaawansowane, liczba procesorów, klikamy największą, jaką mamy dostępną, OK, zastosuj, OK i uruchamiamy ponownie komputer. Po instalacji tych dwóch programów na tej oto stronie, na tych dwóch stronach, przechodzimy do pierwszego ParkControl, w którym zmieniamy tutaj wysoka wydajność i ustawiamy wszystko na wyłączone. Przesuwamy paski na 100%, klikamy zastosuj, OK, wyłączamy. Przechodzimy do drugiego Quick CPU, klikamy dwa razy, czekamy chwilkę, program sprawdza, czy nasze wątki są zablokowane, czy odblokowane. Klikamy opcję i CPU Set Maximum Performance, klikamy OK, zatwierdzamy, wychodzimy z programu. Przedostatnim etapem będzie zmienienie opcji w panelu Nvidia efektów pod wydajność. Po aktualizacji sterowników powinna pokazać nam się tutaj taka ikona. Klikamy w nią dwa razy, wyskakuje nam okienko, przechodzimy w ustawienia 3D, wygeneruj ustawienie obrazu. Tutaj będziemy mieć użyj ustawień 3D, klikamy stosuj preferencje użytkownika, podkreślając na wydajność, zastosuj. Chwilkę czekamy. Następnie konfigurację funkcji Soundground. Tutaj mamy procesory, wybieramy naszą kartę graficzną. Ostatnim już etapem będzie pobranie programu CCleaner, który znajdziemy na stronie podanej w opisie. Klikamy Free Download, Download i klikamy tutaj ccleaner.com. Po instalacji programu CCleaner przechodzimy oczyszczanie niestandardowe, uruchom CCleaner, następnie rejestr danych w poszukiwaniu problemów. Tutaj nie ma żadnych problemów, potem tu jest napraw zaznaczone problemy, mamy napraw. I to będzie tyle w dzisiejszym poradniku. Dziękuję Wam bardzo. Zachęcam do zostawienia lajka, subskrypcji i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć.